Siemanko, tutaj FighterVIP Valiant Hearts. Zaczynamy w bardzo klimatycznym miejscu, w którym skończyliśmy e, poprzedni odcinek. Dla przypomnienia e, powiem, co się działo, chociaż pewnie każdy, kto jest tutaj teraz, oglądał już poprzedni odcinek. E, z tego co pamiętam, to... E, o właśnie. Ten piesek e, utknął w kolcach i na niego zaczął zjeżdżać traktor. I widzę, że ten Amerykanin, którym jesteśmy, właśnie zauważył tę sytuację całkiem, e, całkiem przypadkowo. I uwaga! Nie widzę, co napi- co jest napisane! Trofeum! Rodzi się nowa przyjaźń. O. <laughs> No. Tak myślałem, że to nie może być te, koniec tego pieska. Ale fajnie, fajnie, że akurat się tutaj znalazł ten Amerykanin. E, przyznam się, że zapomniałem, jak on ma na imię. Um, ale fajnie, że akurat był tu na miejscu. No i się cała fa- całkiem fajna ekipa tutaj robi. Całkiem e, zgrany team e, z tych e, dwóch gości, z tego pieska pewnie będzie. Mm. No. No, czyli obaj będą go szukać. No i bardzo fajnie, jeszcze ten piesek, no. No i gra, e, fabuła całkiem dobrze się rozkręca.
Amidst the never-ending attacks and counterattacks, Freddie and Emile hunted the elusive Baron and his regiment in Ypres.
E, bo ten Amerykanin chce się zemścić ogólnie na, e, na tych, co spowodowali tę wojnę.
On April twenty-second, nineteen fifteen, chlorine gas was used for the first time by the Germans.
O, nie chodź tam! A ten piesek może? Um, no, jak zwykle możecie sobie spauzować i poczytać, jak chcecie. A jak nie, to nie. Mm, pierwszy atak gazowy dwudziestego drugiego kwietnia. No właśnie, podczas pierwszej wojny po raz pierwszy raz użyto um, e, gazów prze, <laughs> przeciwko e, innym ludziom. Hmm, tak, bombardowanie. Psy wojny, no to właśnie mamy jednego takiego psa. No i dobra, i teraz się zastanawiam, czy mogę tam podbiec, pewnie to jest głupota, co teraz robię. No ja tak myślałem, czemu mnie to nie dziwi. Pewnie to musiał zrobić ten piesek, bo może przejść pod, pod tym dymem. No to jest, to jest trochę takie głupie, ale, ale, ale tak jest.
On April twenty-second, nineteen fifteen, chlorine gas was used for the first time by the Germans.
Mm, no to już słyszeliśmy. No tak mało fajnie, e, że tak powiem. E, jak się sterowało tym psem? O, bodajże tak. No tak, i on teraz to zrobi, no to... Hmm, można było przewidzieć. No szczerze powiedziawszy to... Zastanawiam się, czy naprawdę by tak zrobił ten pies. E, coś w dzienniku odblokowaliśmy. A co za dzień, w ochronie uratowano mi życie. Um, no tak, to można sobie poczytać. Um, hmm, aha, tak fajnie. My jeszcze nie znamy tej postaci, e, chyba. Tego, e, tej kobiety. E, pff, bo na początku, bo tam chyba w poprzednim odcinku powiedziałem, że to jest córka. A to jest córka. <laughs> Nie wiem, jakoś tak mi się pomyliło. Eee, no dobra, no to mniej więcej wiemy, o co chodzi. Eee, zawsze można pauzować. Bo to wszystko będzie na YouTubie. To, że teraz to jest na Twitchu, to nie znaczy, że tego nie będzie na YouTubie. Wręcz przeciwnie. Ehm, to, to ma być na YouTubie, a na Twitchu niekoniecznie, ale no. Eee, kop. A, to ja mam kopać, no tak. Oczywiście, bo kto inny. O! Co się dzieje? Aha. Eee, dobra. Dalej! O! Haha, wiem, o co chodzi. Widzę, ja... Ja tak łatwo się nie dam, ten... Co jest? Ehm, jak to zobaczyć? Kanadyjskie nieśmiertelniki. No nieśmiertelniki, każdy kto grał w y, jakiegoś B F A albo w Call of Duty wie, o co chodzi. <laughs> mm. Dobra! Chociaż nie, chwilę. Czy da się tak zrobić, że pociągnę to... Nie, chyba się nie da. A, że ja go muszę na dół wziąć. Jaki to ma sens? Nie do końca wiem. No naprawdę nie zeskoczyć z takiej wysokości. Dobra, wiem. No taki jakby starszy wiek, ja, ja rozumiem. E, zejdźmy jeszcze na dół, bo zastanawiam się, czy tutaj coś będzie, skoro jestem na dole. No oczywiście, że tak, jak, jak żeby inaczej. Mm. Pewnie mogłem wrócić jeszcze na górę jakiegoś easter egga zgarnąć, ale... Oczywiście nic mi o nim nie wiadomo. A może będę musiał do niego... Może będę musiał na górę pójść dopiero później. E, dobra, co tutaj musimy zrobić? Dźwignia, no czemu by jej nie pociągnąć? Rozumiem. Spróbujmy tu coś zrobić. Aha. Ehm, to znaczy, ja nie za bardzo rozumiem. Ale spokojnie, my to ogarniemy. Co? Jaki to ma sens? Um, Ehm, nie widzę! Zasłaniam sobie! Ja na czuja wziąłem, kliknąłem. Eee, co? Dobra. To, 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 to dobrze wiedzieć. To jest dobra ciekawostka, że nasączano e, chustki moczem, żeby e, nie było czuć jakby tych e, gazów. No wiadomo, o co mi chodzi, co nie? E, no to jest ciekawe. Ciekawostka dobra, fajna. E, no dalej, ciągnij! Ciociu, dawaj. E, a, i rozumiem. Ja, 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 ja wiem, co to da. Spokojnie. E, no i tak, na razie chciałbym... E, co ja robię? Na razie chciałem, że tak powiem, e, nagrać jakąś serię do końca, więc teraz pewnie najwięcej będę grał w to, w tę grę Valiant Hearts, The Great War. E, City Skylines na, na razie tak troszkę na bok. E, chociaż e, ja, ja nie mówię, że zostawiam jakby tę serię, że to koniec i w ogóle, e, bo tak nie jest, tylko e, ja chciałbym po prostu mieć już wreszcie chociaż, chociaż jedną e, serię skończoną. E, I dlatego e, chcę na razie się zająć Valiant Hearts. Co tu się dzieje? O, dawaj, dawaj. Jeszcze. O. Ja nadal nie wiem, o co chodzi. Co ja mam robić? Ciągnij wajchę. Co? A. Um. Eee. To nie tak działa. To tak działa? Kurde. Dobra, jedziemy jeszcze raz. O! Co się dzieje? Co ja zrobiłem? Dobra, to chyba, to chyba działa dobrze. A, bo wszystko ma iść właśnie tu w dół, do tej komory. Um, okej. Okay. Eee, czuję to. Czyli, że nie na górę, tylko do komory. Um, dobra, czyli że trzeba to jakoś naprawić. Tylko jak? Kurczę. No ale skakuj! Hmm. Nie takie proste. Hmm. Ja chyba wiem. <laughs> Wydaje mi się, że wiem. Dobra, ja, ja, ja ogarniam już. Ym, muszę po prostu wagonik na wagonik położyć. Tak więc ym, piesek do góry. Ja w międzyczasie popchnę to. Świetnie. Teraz dół. No idealnie.
Zastanawiam się, jak wrócę. No, nie potrzebuję żadnych podpowiedzi. Nie, idźcie pan. Idźcie pan, jedźcie. No jadymy. No. Dawaj! Aaaa! Dobra. Jedziemy tam. Dobra. Żyjesz? Żyjesz, jak świetnie. E, dobra, czas na górę. Mm. No i fajnie. <laughs> Teraz um, idziemy tu. On powiedział Emil, let's go. Czyli, że oni mówią. Znaczy, ja to usłyszałem już, um, jak oglądałem nagranie z pierwszego odcinka. Uuu, co się dzieje? Na ziemię! Aaaa! O! Jak wpadają takie niewybuchnięte jeszcze. Dawaj, dawaj! Szybko, szybko! A, bo to takie gazozo. Dobra. Co? Co się dzieje? A? Nie, no dobra, nie, ja, ja teraz tego sobie nie chcę czytać. E, dawaj, szybko biegniemy. O. Widzę, że teraz takie myślenie się zaczyna. E, no tak, zrób to za mnie. Um, tu jest coś. A, jestem Emil. Dobra, <laughs> to pamiętam. Znaczy... Dobra, nieważne. E, on mi powiedział, żebym się pospieszył z tego, co usłyszałem. Czyli, że coś się zbliża jakby do nas. E, dobra, szybko! Wajcha! No, pch. Zawsze zapominam, że muszę jeszcze działać y, tym... Nie! Siadaj! Siadaj tam! No, ale fajnie. <laughs> Dobra. No, nie widzę! Przez gościa. On chce ode mnie pomocy? O, idealnie. Tylko coś tam było? Jest tu coś? Nie? Dobra, jedziemy, szybko, szybko, szybko. Teraz musimy się po jakichś bunkrach jakby chować. Eee, S O S, no idę, idę, idę. No nie głasz go! A, pewnie tutaj zaraz spadnie ten, yy, ten Amerykanin. Kurde, mogę sobie przypomnieć jego imię. To by od razu był, jakoś ten klimat by się polepszył. Tak! I'm an engineer! Po prostu włóż kość, włóż kość tam, gdzie trzeba i to jest wajcha, nie? Dobra, weź nam otwórz. Mm. Podobają mi się charaktery tych wszystkich trzech postaci jakby. E, tego inżyniera, tego dziadka. No i pieska. Piesek też ma swój charakter. Dobra, biegiem, biegiem. A, szybko, szybko, szybko. <laughs> Dawaj! O, o! Ale smród! Fu, wstydzilibyście się. Dobra, szybko jedziemy. Co to jest? Nie widzę. O, to jest ta kobitka właśnie. Co?
Her name was Anna, a Belgian student living in Paris.
Anna!
She was hard on the trail of her missing father. For once, fate smiled on them. They were all going in the same direction. But while approaching Vimy, a German squadron spotted them.
No, ta atmosfera tej grze jest fajna. Fajnie to wszystko zrobione jest. O! Mam nadzieję, że słyszycie tę muzę. <laughs> To ma taki świetny klimat, no nie mogę. Uuu. Dawaj. Nie, to jest epickie. No, Anna za kółkiem! Z drogi śledzi, Anna jedzie! Bombowo. Tyle mogę rzec. Powinno być what is love? What is love, love? Baby don't hurt me. To by tak pasowało. What is love? Dobra, idziemy, nie, nie, nie psuję klimatu. <laughs> A ja jeszcze ten sterowiec. Ten sterowiec przez cały kraj lata, w ogóle na całym świecie. O! Kurde, naruszyłem trochę ten... Miny? Aha, <laughs> wiem. Kurde, słońce we mnie trochę świeci jakby, na mnie. Mo- mogłem rolety zasłonić, ale to by popsuło też oświetlenie trochę. <laughs> Ciekawe, skąd lecą te bomby! Ja wiem, że samolot, ale... <laughs> Ten pies jak się wygina, gdy skręcam. Yy, o. Yy. <laughs> To czy to nie jest fajna ekipa? <laughs> A! Ciekawe, na ile hitów yy, schodzi to, to auto. Uuu. Jak? Nie dosłyszałem. A, on jest medykiem jakby.
Ça va aller, allez. Émile!
O, tam są Niemcy, dobra, rozumiem. No tak, okopy. Okopy też. Wojenna rzecz. Dobra, um, jakby tutaj się stąd wywinąć. A, okej, okay, rozumiem. Tamten pierwszy się schował, jakby, bo jest leniwy. Ale ten nie chce. Co za nic w świecie nie chce się schować, jakby. Dobra, idę. O! Nie! Alarm! Nie! <laughs> Dobra, spotted. No kurde. Um, jakby tutaj... Może coś umiesz zrobić? Może szczeknij. Nie. No tak, oczywiście! Psa nie zauważyli, ale mnie już by zauważyli, tak? Dobra. Eee, no i co ja mam zrobić? A, rozumiem. Ojej! No tak, w końcu jest przy mnie ten granat. I nic? Tak po prostu można sobie rzucać tutaj granatami? Dobra, weź jeszcze jednego. Eee... Chwila, bo ja bym chciał sobie przypomnieć, jak on ma na imię, ten gościu. Eee, nie. O, okopy właśnie mówię, że okopy były. Eee, dziennik. No nie ma imienia. Jak ja mam to pamiętać? No nie jest. No dawaj.
Merci, Walt.
Messi. W poprzednim odcinku wytłumaczyłem, co to jest Messi. Mam nadzieję, że wynieśliście z tamtego odcinka wiedzę o y, języku francuskim. Bo ten, y, ta seria jest jak najbardziej edukacyjna. O wojnie światowej, o językach, o ludziach. E, no i takie tam. Mm, dobra. No, schowaj się, gościu! Rób co tam robisz, <laughs> a daj mi przejść. Dobra, fajnie. No tam jakiś fajny obozik sy. Łychą! No wszystko łychą by załatwiał. Czemu przemoc? Po co? Jak można przecież sobie... Jak można przecież użyć dyplomacji. No nie wygląda to za dobrze. O, oni tu biegną! W dobrym momencie ogarnąłem, o co chodzi. I co, oni będą tu tak biegać? Słońce, przestań! Zmieniło pozycję. No chcę! No to wykop to! Co? Co?
Nie wiem, nie mogę. Hop, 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 hop. O Jezu. No nic. No i o czym ja mówiłem, yy, przy okazji. E, City Skylines będę nagrywał, ale najpierw e, chcę skończyć e, właśnie Valiant Hearts, chcę mieć wreszcie skończoną jakąś serię. Bo tak to, no... Chcę zdobyć waszą wiarygodność. Jakby, znaczy chcę pokazać, że mogę być wiarygodny. I ukazać wreszcie te serie wszystkie. Eee... No, kurczę, no idź, człowieku. Znaczy psie! Eee... No i Valiant Hearts to jest dobra okazja do tego. Eee, w ogóle po ostatnich nagraniach zdecydowałem kupić sobie nowe słuchawki z mikrofonem obok, żeby nie szeleszczało, bo w poprzednich słuchawkach miałem e, mikrofon na kabelku i zawsze jak się ruszałem, to było słychać szelest. Więc mam nadzieję, że ułatwiłem wam oglądanie moich filmów. Um, no, są wygodne, dużo, myślę, że dużo dłużej będę mógł grać dzięki temu. Więcej odcinków, jak w ogóle statystyki tak pokazują. E, no nieważne, bo już zaczynam gadać o niczym w zasadzie. Ale lepiej chyba gadać o niczym niż w ogóle. Chociaż może nie. Dobra, przestań, gołębiu, nie potrzebuję twojej pomocy. Ja potrafię myśleć, nie potrzebuję gołębiów, którzy, które mi powiedzą, co mam robić. No, o, to jest też ten traktor. W ogóle to nie widziałem, e, nie pamiętam, co się stało. Ten traktor został zestrzelony przez tego Niemca? Chyba tak. Słońce, przestań! Głupie słońce. Tylko mi przeszkadza w nagraniach. Dobra. Ja za bardzo rozumiem, czemu ja pieska... Dobra, wcale nie użyłem gołębia, żeby się dowiedzieć, co mam zrobić. Ja, ja naprawdę to zauważyłem, że tutaj leży ten... E, e, ten klucz, to narzędzie, to te szczypce, czy inne jakieś profesjonalne nazwy dotyczące właśnie tego narzędzia. E, gołąb mi wcale nic nie podpowiedział, nie? Co wy przecież... Ja nie potrzebuję pomocy jakiegoś gołębia, no co, co w ogóle za pomysł? No nie wiem. Dobra, chodź tu. Mm. O, dobrze. Oj, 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 oj. No i będą biegać tu całą noc? Będą szukać niczego? Co?